Start do sześć lewy przez hopę, może pięćdziesiąt. Powodzenia! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Do sześć lewy przez hopę, może pięćdziesiąt. trzy prawy długi, zacisk sześćdziesiąt przez szczyt, uwaga, dwa lewy, bardzo długi zacisk. Otwiera siedemdziesiąt pod górę. sześć lewy przez szczyt, długi zacisk, cztery do pięć prawy długi. Do sześć lewy i pięć prawy przez szczyt, do cztery lewy długi zacisk. sto. Ciasny, pięć prawy długi, sto pięćdziesiąt przez hopy i wyboje. sześć prawy przez szczyt, hopa do sześć lewy zacisk. Do uwaga, cztery prawy przez szczyt, otwiera długi siedemdziesiąt. sześć prawy przez duży szczyt, uwaga, zacisk do cztery lewy długi zacisk przez siodło. Do krótki, trzy prawy, do sześć lewy przez szczyt, otwiera bardzo długi zacisk dwa. Do trzy prawy, do sześć lewy, do sześć prawy przez szczyt. I sześć lewy, bardzo długi, otwiera przez szczyt i hopa siedemdziesiąt przez wyboje. Uwaga, trzy prawy, zacisk wąsko, do trzy lewy, otwiera cztery bardzo długi. Zacisk przez szczyt pięćdziesiąt, cztery lewy przez szczyt. I prawą przez pięćdziesiąt, cztery lewy. Do sześć prawy, bardzo, bardzo długi zacisk, cztery, sto przez szczyt, przez skrzyżowanie. Uwaga, cztery prawy zacisk, dwa lewy. Otwiera do trzy prawy, otwiera sześć przez szczyt pięćdziesiąt. trzy lewy długi, pięćdziesiąt, trzy prawy długi, otwiera. Do sześć lewy, sześćdziesiąt, środkiem przez hopy. Do sześć prawy przez szczyt, do trzy lewy długi, sześćdziesiąt. trzy prawy zacisk przez szczyt, siedemdziesiąt. pięć prawy przez długi szczyt, trzydzieści, trzy lewy otwiera. I cztery prawy zacisk, trzy przez szczyt, czterdzieści. cztery prawy do sześć lewy, zacisk, trzy otwiera, bardzo długi, czterdzieści. pięć prawy, pięćdziesiąt, prawą przez szczyt, trzydzieści.
Trzy prawy przez siodło do sześć lewy. I ciasny cztery prawy. Do sześć lewy przez skrzyżowanie zacisk cztery, bardzo długi zacisk trzy. Do cztery prawy zacisk otwiera sto. Szczyt przez metę do cztery lewy zacisk trzy dohamuj.